Aby dokonać analizy strukturalnej finalnej sceny suspensu w powieści Adam dwa tysiące dwadzieścia cztery, musimy rozważyć kilka kluczowych elementów, które składają się na napięcie i emocjonalne napięcie tej sceny. Oto analiza krok po kroku. jeden. Konflikt zewnętrzny. Adam, będący wpływowym pisarzem i działaczem, pracuje nad książką Adam i Ewa. Miłość w czasach Solidarności. Książka oparta jest na drugiej teczce, co sugeruje istnienie tajemniczej i potencjalnie niebezpiecznej informacji. Konflikt zewnętrzny może dotyczyć zagrożeń związanych z ujawnieniem treści tej teczki, co może mieć poważne konsekwencje zarówno dla Adama, jak i dla innych osób zaangażowanych. I wewnętrzny. Adam zmaga się z wewnętrznymi dylematami, czy powinien ujawnić całą prawdę zawartą w teczce, ryzykując swoją pozycję i bezpieczeństwo. Wewnątrz niego toczy się walka między obowiązkiem wobec prawdy, a troską o własne życie i przyszłość. dwa. Narracja i punkt kulminacyjny. Finałowa scena suspensu powinna być punktem kulminacyjnym całej historii. W tej scenie syn Adama, syn Ewy, sam staje się pisarzem i kontynuuje dziedzictwo swojego ojca. To może symbolizować przejęcie odpowiedzialności i dziedzictwa przez nowe pokolenie. Syn, pisząc książkę, może odkrywać kolejne warstwy tajemnic związanych z Adamem i Ewą, co prowadzi do narastającego napięcia. Punkt kulminacyjny to moment, w którym prawda o drugiej teczce staje się jawna. Może to być chwila, w której syn odkrywa coś przerażającego lub niespodziewanego w teczce, co zmienia cały kontekst dotychczasowej fabuły. trzy. Motywy, miłość i solidarność. Tytuł książki Miłość w czasach Solidarności sugeruje, że tematem przewodnim mogą być relacje międzyludzkie w trudnych czasach, miłość jako siła przetrwania, ale także solidarność jako ruch społeczny, który zmienia historię. Prawda i tajemnica. Druga teczka symbolizuje ukryte prawdy, które mają potencjał zburzyć dotychczasowy porządek. Motyw tajemnicy, która może ujrzeć światło dzienne, jest kluczowy dla budowania suspensu. cztery. Struktura narracyjna. Progresja. Historia budowana jest wokół progresji, odkrywania prawdy. Narracja prowadzona jest w taki sposób, aby czytelnik stopniowo dowiadywał się o coraz bardziej złożonych i niebezpiecznych szczegółach związanych z Adamem, Ewą i teczką. Zwroty akcji. Suspens w tej scenie może być wzmocniony przez niespodziewane zwroty akcji, na przykład odkrycie, że Adam nie jest tylko narratorem, ale i uczestnikiem wydarzeń opisanych w teczce, co może mieć dramatyczne konsekwencje dla finału. pięć. Emocje tam napięcie.
Czytelnik jest trzymany w napięciu, nie wiedząc, jak zakończy się historia. Czy syn Ewy zdoła ujawnić całą prawdę? Czy Adam jest gotów na konsekwencje? Katarzys. Finałowa scena może prowadzić do oczyszczenia emocjonalnego, zarówno dla postaci, jak i dla czytelnika. Ujawnienie prawdy może być bolesne, ale jednocześnie wyzwalające.